Hej, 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 słuchajcie, Seat Ibiza, taki ładny kolor, nie do końca czerwony, no taki wiśniowy, wiśniowy, ładny kolor. Zrobiliśmy dywaniki samochodowe, komplet klasyczny, czarny rąbek z czerwonym obszyciem. No zobaczcie, jak to wszystko fajnie się łączy, jak to wszystko jest dopasowane, po prostu ekstra. Tutaj taka jest podgórka, to też zrobiliśmy taką podgórkę. Jęzor, jak to wygląda z tyłu. Rewelacja. Ja myślę, że to jest rewelacja. Dywaniki są idealnie dopasowane. Jest tunel, który też przykrywa całkowicie wszystko. Nawet temu kurzu nie ma gdzie się zbierać. <laughs> Nie ma gdzie się zbierać. Od boku też tutaj to wszystko ładnie wygląda. To wszystko zachodzi aż za fotel. Tu zrobiliśmy też takie podgórkę. Jest rzep, który też trzyma. Dywanik nie lata wam po całej podłodze. Wszystko jest sztywniutko. Ulotki, kod promocyjny. Także zapraszamy do Gdyni, ulica Gdyńska 19. Czekamy na Was.
Eccentric. I'm crying all my tears and that's fucking pathetic. I wanna make you hungry, then I wanna feed ya. I wanna paint your face like you're my Mona Lisa. I wanna be a champion, I wanna be a